Broni swojej twierdzy. Może jakiś miks tego wszystkiego jest rozwiązaniem. Jakby żyjemy w trochę przełomowych czasach, tak? To te modele się formują dopiero, one powstają. No inaczej robią to Chiny, inaczej robią Niemcy, inaczej robią Francuzi, a jeszcze inaczej możemy zrobić my. Nie widzę powodu, dla którego nie moglibyśmy wymyślić czegoś lepszego od nich. Ale to nie jest takie zero-jedynkowe właśnie. No, znaczy efektywność energetyczna jest zero-jedynkowa, ale jednocześnie mając wielki monopol państwowy z mnóstwem elektrowni jądrowych, jesteś w stanie zrobić bardzo niską emisyjność z energetyki, nawet bez efektywności, chociaż Francuzi też o to dbają oczywiście. To nie jest tak, że robią to bez tego. Ale też się to da jakoś zrobić. No, mając bardzo dużo O Z E i nie mając efektywności energetycznej, zapewne też by się dało zejść z emisjami gazów cieplarnianych, tylko po co, skoro mniejszym kosztem i dużo mądrzej i sensowniej można po prostu zmniejszyć też zużycie energii przy okazji, tak? Ale nie ma tutaj, ja nie widzę takiej zero-jedynkowości w, w wyborze modelu.